Grupa KON-WIT. Istniejemy od 1991 roku i przez lata swojej działalności dostarczyliśmy już ponad milion opon do klientów w całej Polsce. W dwóch oddziałach na ogromnej powierzchni magazynowej utrzymujemy stale w sprzedaży ponad 50 tysięcy opon do wszystkich pojazdów. Szeroki wachlarz towarów handlowych i ich wysoka dostępność to cechy, które charakteryzują nas od zawsze. Znajdziesz u nas opony do samochodów ciężarowych, osobowych, do maszyn rolniczych i przemysłowych. Nasi handlowcy zapewniają profesjonalne doradztwo w doborze opon, a po zakupie oferujemy także ich fachowy montaż w naszych serwisach. Specjalizujemy się w sprzedaży bardzo dobrej jakości opon używanych, które przed dopuszczeniem do handlu są odpowiednio wyselekcjonowane przez naszych doświadczonych pracowników. Nasze opony sprzedajemy zarówno na miejscu w naszych dwóch magazynach handlowych, jak również internetowo przez własny sklep www.konwit.pl oraz inne portale handlowe. Oferujemy szybką dostawę towarów na terenie całego kraju, zarówno pojedynczych opon, jak i dużych hurtowych zamówień do innych serwisów opon. Od wielu lat jesteśmy liderem w dziedzinie napraw opon, co potwierdzają stale uzyskiwane przez nas certyfikaty nadawane przez Polskie Centrum Badań i Certyfikacji SA. Posiadamy techniczne możliwości oceny jakości naszej pracy, między innymi poprzez ciśnieniowe sprawdzanie opon po naprawie. Dzięki temu możemy objąć sprzedawane przez nas opony własną gwarancją rozruchową. Zapraszamy do zakupów na stronie www.konwit.pl, a także do bezpośrednich kontaktów z naszymi handlowcami, którzy przedstawią Państwu pełną i aktualną ofertę naszej firmy.